Ta inicjatywa od strony Orange, od strony partnerów, którzy są w to zaangażowani, zakłada taki bardzo społeczny charakter, ma taki wymiar społeczny ta inicjatywa, czyli otwieramy Wam środowisko programistyczne, spróbujcie stworzyć jakiś projekt, może odniesiecie na tym sukces, albo może usługa, która zostanie wytworzona, komuś się do czegoś przyda, może zmieni kogoś przyzwyczajenia lub może wpłynie na zmianę robienia rzeczy, które do tej pory były wykonywane w taki, bądź będą wykonywane w inny sposób. Dla nas na pewno będzie to pewnego rodzaju nowy pomysł na pozyskiwanie projektów. Do tej pory w tego typu inicjatywach nie uczestniczyliśmy. Obserwowaliśmy na świecie tego typu rozwiązania i zawsze pojawia się na tego typu imprezach fundusz, który specjalizuje się w inwestycjach na tym wczesnym etapie, czyli tak naprawdę, tak jak IQ Partners, my specjalizujemy się na inwestowaniu faktycznie w pomysły, w jakieś rozwiązania, które mają szansę się, nieładnie mówiąc, skomercjalizować, odnieść jakiś efekt od strony biznesowej. I na pewno będzie to ciekawe i chyba w ogóle ciekawe jest w tego typu imprezach, w tego typu inicjatywach obserwowanie, w jaki sposób powstają pomysły, w jaki sposób rozwijają się produkty lub usługi w oparciu o otwarte jakieś środowisko programistyczne, które pewnie można sobie zdefiniować w mniej lub bardziej otwarty sposób i na bazie tego spróbować wymyśleć coś, co można zamienić w biznes, co wykreuje się z tego biznes, więc no jestem ciekaw, co z tego wyjdzie. Takie osoby, które do nas trafiały do tej pory z pomysłami na inwestycje, to nie są do końca te same osoby, które trafiają z pomysłami na produkt czy usługę. W dużej mierze są to osoby i bardzo często są to osoby, które są deweloperami czy programistami, ale one już mają takie zacięcie biznesowe, oni już wiedzą do końca, my się nie musimy do końca z tym zgadzać, ale oni przynajmniej wiedzą, co chcą zrobić i na co potrzebują konkretnych pieniędzy. My, mogę powiedzieć tylko o sobie, to oczekujemy, że powstanie tam 1, 2, 3 pomysły, które uda nam się wspólnie z osobami, które te pomysły stworzą, zamienić w jakiś komercyjny sukces. I to jest jakby nasza motywacja. I mam nadzieję, że to nie jest jednorazowa inicjatywa. Mam nadzieję, że to będzie w jakiś sposób kontynuowane.